Witam Was z Termy Camping. Dzisiaj zrobimy tortillę śniadaniową w naszym grillu marki Napoleon. Do zobaczenia za chwilę. Dzisiaj mamy dość ciężkie warunki, bo tutaj obok nas koszą trawę, ale śniadanie musimy zrobić. W pierwszej kolejności uruchomimy nasz grill marki Napoleon, dwupalnikowy. Możemy tutaj sobie dołożyć rożno, możemy założyć płytę żeliwną. Bardzo fajny grill i składa się do bardzo kompaktowych rozmiarów. Grill już jest rozpalony. Co nam będzie potrzebne do tego przepisu? Warzywa, ser, sos i mięso. No i troszeczkę przypraw. To teraz przechodzimy do przepisu. Teraz kroimy naszą tortillę od środka i mamy cztery trójkąty. Na ten dajemy sos, na ten dajemy warzywa, na ten dajemy ser, a na ten dajemy mięso. W sumie wcześniej przygotujemy sos. Jeszcze troszeczkę damy soli i pieprzu. Tutaj mamy dwie łyżki jogurtu greckiego, dwie łyżki majonezu i troszeczkę koperku. Wszystko mieszamy. No, pan z kosiarką się trochę oddalił. Tutaj dajemy sos. Na tym trójkącie warzywka. Ser, jaki się uda Wam kupić tutaj na miejscu, na kempingu, gdzie jesteście.
No i salami. My tutaj kupiliśmy salami regionalne. Nie powiem Wam, jak się nazywa, bo węgierski jest bardzo trudny. I teraz składamy. Ciach, ciach i ciach. I taki trójkącik wrzucamy do grilla. Zmniejszamy moc palników na minimum, żeby nam się to wszystko za szybko nie spaliło. I kładziemy na ruszt. Nasza tortilla już jest gotowa. Jak będziecie wkładać, warto zacząć od strony sera, ponieważ on się od pierwszej kolejności rozpuści i wtedy nie będzie Wam wypadał. I teraz to, co mi się lubią najbardziej. Coś niesamowitego. Wasze pociechy będą lubiały takie śniadanie. Jeżeli podobał Wam się nasz filmik, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!